W dniu dzisiejszym pokażemy kolejny z naszych dyktafonów profesjonalnych marki inetronic M801. Jest to dyktafon o najdłuższym czasie działania, także pokażemy, jak on wygląda. Oczywiście pudełko, instrukcja i najważniejsze, czyli urządzenie. Rozpakujemy do folijki. Odłożymy na bok. Ok, jest to dyktafon o jednym z najdłuższym czasie pracy z naszych posiadanych, o bardzo dobrej jakości dźwięku. Jest to model, który w trybie ciągłym jest w stanie rejestrować około 16 dni, w trybie detekcji głosu nawet do miesiąca. Jest tu zastosowana pamięć 32 giga, która pozwala na rejestrację 400 godzin nagrania. No, na detekcji głosu oczywiście te pliki będą zawsze mniejsze, bo będzie on nagrywał, kiedy ten dźwięk zostanie zarejestrowany. Jest to model z dwoma trybami pracy, czyli możemy ustawić sobie sami, czy ma nagrywać w trybie ciągłym, czy ma nagrywać detekcji głosu. Domyślnie jest ustawiony zazwyczaj w trybie detekcji, natomiast zawsze dobrze to sprawdzić, ewentualnie poprzez podłączenie go do komputera. W pliku tam będzie zawarty moduł, którym w tym momencie pracuję. Sam sprzęt jest gabarytowo, jak na tak długi czas pracy i na takie parametry, ciągle na szczęście niewielki, gdyż większość urządzeń długo pracujących jest bardzo duża ze względu na akumulatory. Jest tu zastosowana podwójna bateria, która właśnie umożliwia długi okres rejestracji. Są to oczywiście gabaryty wykonane w taki sposób, żeby były stosunkowo niewielkie do elementów, które tutaj sam sprzęt posiada. Jeżeli chodzi o gabaryty samego dyktafonu, jest to 7 cm, czyli niewiele, na 4 cm, na około pewnie 3 grubości, nawet 2,5, czyli nawet mniej, co jest naprawdę dobrym wynikiem w stosunku do innych urządzeń podobnych. Sam sprzęt posiada mikrofon zewnętrzny, który pozwala na zasięg do ponad 10 metrów, tak jak cała seria MKX, z bardzo łatwą obsługą za pomocą jednego suwaka i specjalnym przewodem do zgrywania danych z urządzenia i ładowania sprzętu. No, ten produkt należy ładować trochę dłużej, jest oczywiście to opisane w instrukcji, jest to powyżej 24 godzin. Jeżeli chodzi o zgrywanie danych, robimy to standardowo poprzez wpięcie przewodu tak zgodnie z dziurkami. Dociskamy go delikatnie, żeby nie uszkodzić portu i podłączamy go do komputera w celu zgrania danych, naładowania go lub do ładowarki sieciowej, do czego zalecamy takiej 1 do 2 amperów 5V, wtedy ładuje się znacznie szybciej i ma dłuższy okres żywotności baterii. Bez tego przewodu jest to Tak naprawdę bardzo dyskretne urządzenie, ze względu na to, że w momencie, kiedy ktoś by nawet to znalazł, nie otworzy z tego danych. Jest to element blokujący odczyt dla osób postronnych, także dobrze ten kabel sobie dobrze schować. Także tutaj, jeżeli chodzi o uruchomienie sprzętu, wystarczy przesunąć klasycznie suwak na pozycję uruchomienia, czyli w kierunku czerwonej kropki. Dioda zamiga kilkukrotnie, po czym zgaśnie. Urządzenie rozpoczęło teraz nagrywanie. Oczywiście podczas rejestracji dioda nie świeci, urządzenie nie wydaje żadnych elementów dźwiękowych, także sprzęt po prostu pracuje, czyli rejestruje sobie dźwięk. Żeby zapisać ten dźwięk, wystarczy przesunąć ponownie w kierunku przeciwnym, dioda ponownie się zapali i zgaśnie. I teraz wystarczy odczekać kilkanaście sekund, aby ten plik się zapisał. Proszę pamiętać, że przy długim okresie czasowym, czyli tych kilkunastu dni, czy nawet tygodni, dobrze odczekać dłużej, zanim się podłączy go do komputera, żeby te pliki wszystkie na pewno się dobrze zmagazynowały na pamięci urządzenia, tak żeby nie utracić jakiegoś tam fragmentu danych, ze względu, że to jest cały czas pamięć cyfrowa. Jeżeli chodzi o samo ukrycie urządzenia, można to zrobić naprawdę na wiele sposobów. Można go podkleić na przykład taśmą dwustronną do fotela w samochodzie, można go podkleić pod stół w mieszkaniu, pod łóżko, za kaloryferem, za szafką, umieścić w szafce, w komodzie, w torbie, w plecaku czy innego typu miejscach. Naprawdę tutaj już Państwa to już jest kwestia, gdzie zostanie on umiejscowiony. Wiadomo, że czym bardziej zakryty mikrofon, czyli ten element, tym ten dźwięk będzie wtedy miał troszeczkę gorszy zasięg, natomiast mimo wszystko i tak zarejestruje z danego pomieszczenia. No sam mikrofon jest do ponad 10 metrów, także można uzyskać naprawdę dobre warunki pracy z tego sprzętu. Za chwilę oczywiście zademonstrujemy, gdzie można go schować oraz jaka jakość dźwięku w tym module zastosowanym jest do uzyskania. Także zaprezentujemy to w dalszej części. Można go oczywiście włożyć również do takiej mini szafki, półki czy gdzieś, żeby sobie rejestrował przez ten długi okres czasu. Sprzęt można oczywiście również włożyć do plecaka, na przykład zasunąć suwakiem, czy gdzieś go zamaskować inaczej, czy wszyć ewentualnie w niego, tak żeby na dłuższy okres czasu był tam zamaskowany, ukryty, co pozwoli uzyskać dobrą jakość dźwięku. Urządzenie możemy również sobie zastosować pod jakimś stołem, krzesłem czy innym elementem. Wystarczy podkleić tutaj taśmą dwustronną i przykleić go mocno do elementu drugiej części stołu, tak żeby nie był widoczny. Jest to dość ciekawe zastosowanie urządzenia. Test mikrofonu, nagrywanie z bliskiej odległości w okolicach 1 metra. Rejestracja z około 3 metrów przy normalnym sposobie mówienia.
Nagrywanie z 5 metrów, raz, 2, 3, raz, 2, 3. To jest dość duża odległość. I nagrywanie teraz z 10 metrów. Rejestracja z 10 metrów, jak nawet nie więcej. Oczywiście taki zasięg mikrofonowy zależy od pomieszczenia i warunków panujących dookoła. Jest to przykład danego modułu zastosowanego w tych urządzeniach rejestrujących inetronic profesjonalnych. Tutaj uzyskujemy zawsze dobrą jakość dźwięku, gdzie by urządzenie nie było, oczywiście w zależności od warunków i zakrytego materiału. Także zapraszamy i zachęcamy do kontaktu.